Cześć, Paweł z Wino ze Smakiem, witam Was po raz kolejny. I dziś ponownie chciałbym Was zachęcić do odkrywania fascynujących słoweńskich win, gdyż butelkę właśnie ze Słowenii mam przed sobą. Opowiadałem Wam już wielokrotnie, czy to na moim kanale, czy pisałem o Słowenii i wciąż piszę na łamach bloga i bardzo chcę Was zachęcić ponownie do eksploracji tej części Europy pod względem winiarskim, gdyż naprawdę Słowenia, mała Słowenia na to zasługuje. Dziś też mam wino ze Słowenii, z pięknego regionu Goriska Brda, o którym niejednokrotnie Wam opowiadałem i pisałem. Mam przed sobą wino od Ediego Simčiča. Edi Simčič to taka znana marka w Słowenii, nie tylko w samej Goriska Brda, nie tylko w regionie, ale także poza samą Słowenią i na pewno miłośnicy wina niejednokrotnie o niej słyszeli. Jeżeli myślimy o winach Ediego i Aleksa Simčićów, to na myśl przychodzą nam takie określenia jak wina bezkonkurencyjne, światowej klasy, znakomite, wyjątkowe, ale też z jednej strony kontrowersyjne. I choć styl Simčicia może wywoływać konsternację i pewne kontrowersje u niektórych, to na pewno nie ulega wątpliwości, że są to wina zdecydowanie interesujące i godne uwagi i warte spróbowania. W przeciwieństwie do swoich sąsiadów z pobliskiego Friuli, z Collio po drugiej stronie granicy, którzy dojrzewają swoje biele przede wszystkim w stali, w stalowej kadzi, tutaj Edi Simčič hojnie traktuje swoje wina beczką, także oczywiście białe, w zasadzie wszystkie. I to już traktuje je beczką od etapu fermentacji przez dojrzewanie. Beczka to w ogóle znak rozpoznawczy producenta i niektórym nie do końca może pasować jej tak nadmierne użycie, to nie ulega wątpliwości, że Edi Simčič, winiarnia, jest traktowana jako jedna z najlepszych w ogóle, nie tylko w Goriska Brda, ale nawet w tej części Europy. Edi Simčič początkowo z żoną pracował w spółdzielni, natomiast gdy przyszedł na emeryturę w wieku 54 lat, to zajął się tam winnicą, która była w jego rodzinie po stronie żony. Tam nikt nie miał się, nie było osoby, która mogła właśnie się tą winnicą opiekować, więc na emeryturze zajął się tym Edi Simčič. Pierwsze swoje wino wyprodukował w 1989 roku w liczbie 4000 butelek. Z czasem to jego przedsięwzięcie się rozwijało. W 2002 roku wybudowano nową piwnicę, nowy budynek winiarni i obecnie rodzina Simčićów w osobie dziadka Ediego, jego syna Aleksa i wnuków, już kolejne pokolenie dołączyło, Jakoba i Jura, uprawiają organicznie na 12 hektarach winnic rozsianych po wzgórzach Vipolże, Fojana i Kozana, typowe odmiany dla regionu, jak friulano, rebula, Sauvignon, malvazija, Chardonnay, Pinot Grigio, czy z czerwonych Cabernet Franc, Cabernet Sauvignon, Merlot. Uprawiają je organiczne, trzymają niską wydajność z hektara i jak wspomniałem, ich znakiem rozpoznawczym jest beczka. Edi Simčič to takie trzy linie win, Classic, Lex i Single Vineyard oraz etykieta Kolos, która jest bordowskim blendem. Ja miałem okazję zrecenzować na blogu jego 6 etykiet, więc gorąco Was zachęcam do lektury bloga. Miałem przyjemność właśnie spróbować sporej części portfolio Ediego Simčicia, a na miejscu, będąc w Goriska Brda, też mieszkałem w zasadzie w Vipolże przez dłuższy czas, a Edi Simčič swoją siedzibę ma w Vipolże, w tej małej wiosce. Byliśmy sąsiadami i mogłem też odwiedzić winiarnię. Tutaj mam przed sobą jego etykietę. Jest to rebula z tej linii, z linii Classic, z 35-letnich krzewów, fermentowana oczywiście i dojrzewana w beczce. Rebula, czyli flagowa odmiana Goriska Brda. Mamy tutaj w nosie jabłko i zarówno takiego troszeczkę świeżego jabłka, jak i takiego przejrzałego, trochę cytrusów, aromaty kwiatowe, miód też się pojawia, czuć tą beczkę jak najbardziej, takie akcenty maślane, ale ta beczka jest w tej rebuli myślę, że dość tak fajnie mimo wszystko wkomponowana. Usta dość pełne, soczyste, ale też gęste, taka maślano-oleista faktura, wsparta też taką nutką mineralności. Uważam, że to bardzo, bardzo fajna, fajna rebula, wino, które już znam i degustuję po raz kolejny. Więc jeżeli szukacie ciekawych, ambitnych, może trochę kontrowersyjnych, ale na pewno świetnych win, to Edi Simčič jak najbardziej jest dobrym adresem. Tutaj mam przed sobą rebulę z 2021 roku, rocznik 2021 i wino prezentuje się w tym momencie też bardzo dobrze. To też świadczy o takim fajnym potencjale dojrzewania tych win. Jeżeli chodzi o tą rebulę, fajnie zagra z kurczakiem, z białym mięsem, w jakichś kremowych sosach, czy w ogóle z kremowymi sosami też poradzi sobie z wieprzowiną, polędwiczką wieprzową, cielęciną, ryba w jakimś śmietanowym sosie, czy ryba z grilla, z rusztu, jakaś pełniejsza kuchnia azjatycka, bogatsze makarony. Jest na pewno tutaj sporo, sporo możliwości. Edi Simčič, Goriska Brda to na pewno adres, który zdecydowanie warto zapamiętać i odkryć jego wyjątkowe, wyjątkowe wina. Do zobaczenia w następnym odcinku.